Miałam dużo <laughs> inspiracji i najsilniejszą okazała się, zdradzę to, <laughs> Vali Myers, taka wizjonerka, artystka z lat siedemdziesiątych, no, która była po prostu totalnie odważną osobowością jakby w takim kreowaniu swojego wizerunku. I no, po prostu była wytatuowana wszędzie. Miała przepiękne malunki, w ogóle te jej grafiki też są takie z, takie z jednej strony barokowo piękne, a z drugiej strony jak się w nie przyjrzy, to z, z jakieś przerażająco groźne. To był taki pomysł jakby op- opisania, uzbrojenia postaci, no, w taką dziwność, w, w, w taką nadwyrazistość, tak, takiej dania jej oręża jakby przeciwko kruchości, przeciw światu. I, i, i tak, tak mi się wydawało, że jeżeli ona jest cała wytatuowana, to musiało być taki moment, że tatuaże, że, że tatuaże przestały wystarczać, że potem już po prostu się zaczęła zapisywać, a potem zamalowywać. I, i, no i tak się urodził ten, ten ekscentryczny pomysł. Miałam tak przez jakiś czas, chociaż dosyć szybko zostałam skonfrontowana po tym filmie z zupełnie inną postacią, więc musiałam się z tego wyleczyć. Ale tak, ale był, był, był taki moment, że czułam się potwornie na golasa, jak nie miałam nic narysowanego na twarzy. I nawet wydawało mi się po prostu super naturalne, że mam tak mocno pomalowane oczy, jakieś takie dziwne e, usta i w ogóle, i właśnie wszędzie tu mnóstwo. To wydawało mi się to jakieś takie bardzo naturalne w pewnym momencie, tak. No myślę, że miałam szczęście, miałam dużo szczęścia, bo Marysia Blandzi mi się wydaje taką um, mądrą emocjonalnie osobą i że to jest chyba coś takiego, z czym się po prostu człowiek rodzi, bez względu na doświadczenie, potem i wiek. Ona ma, ma taką dużą wrażliwość i intuicję na, na drugiego człowieka i to było bardzo dla mnie ważne. Myślę, że warto pójść do, do kina na to, bo po prostu... Bo, bo ja myślę, że można się za, że, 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 że można się zwieść tej, tej historii i że ona ma odpowiedni jakiś taki bilans czegoś delikatnego i, i, i ckliwego nawet momentami i, poet, i poetyckiego, i czegoś bardzo dotkliwego i, i, i e, prawdziwego. Jeżeli to jest w ogóle opozycją, może właśnie nie, no właśnie w świecie Jana Jakuba Kolskiego okazuje się, że, że to wszystko jakoś się rymuje. I u niego się właśnie ta, takie rzeczy rymują. Ja się bardzo cieszę, że wzięłam w tym udział, bo, bo to jest jakiś taki zestaw barw i, i, i kolorów na palecie, które się często nie, nie dostaje w prezencie.